Hejka, tu znowu Żabcia Olcia. W dzisiejszym odcinku druga część pierwszego obozu tanecznego Mai. Zobaczycie, jak Mai pójdzie na pierwszym treningu i czy ta druga Maja faktycznie jest taka wredna. Zapraszam do oglądania innych moich filmów, a więc zaczynamy! Dobra, zaraz się zacznie trening. Musimy się przebrać. Okej, ja mam pompony i ubiorę się w taki strój. Okej, a gdzie są te stroje? No, są tam po prawej. Poczekaj. Tu są. A, okej. No to jestem gotowa. Okej. Weźmiemy najlepiej te stroje. O, tutaj jest pokój wrednej Mai. Okej, dobra. Dziewczyny, przebierajcie się. Dobrze, okej. Znowu te nudne treningi. Ubiorę się. Dobra. Już idę na salę. Ustawię się. Może my już chodźmy na salę. Okej. Ta Maja. Czemu ode mnie imię skopiowałaś? Co? To nie ma w ogóle sensu, że mam tak samo na imię jak ty.
Jeszcze się doigrasz. Ale czego ja mam się doigrać, jak ja ci nic nie zrobiłam? Jesteś naprawdę dziwna. Posuń się. Dobra. Dobrze, dziewczęta, chodźcie. Ustawcie się tam. Maja, to jest twój pierwszy trening, więc damy ci trochę luzu. Dzisiaj. Okej? Dobrze, proszę panią. Najpierw krótka rozgrzewka. Zajączki do końca. Proszę pani, najpierw były wymachy rąk na przemian stronnie. A, okej. Widzicie, jak zrobiła to koleżanka? Wy teraz. Ta Maja to jeszcze zobaczy. Coś mówiłaś, Maja? Nie, nie, nic. Bardzo ładnie, Maju. I ty, Karolina, też. Okej. 30 minut później. Dobra, teraz będzie kulawy lisek. Maja, pokaż proszę kulawego liska. Ja? Tak, ty. Brawo! 45 minut później. Dobrze, to koniec treningu i idźcie do swoich pokoi. Dobrze, proszę panią. Musimy się przebrać. Ej, a to nie miała być moja szafka przypadkiem? A, no tak.
Ładnie tańczyłaś, Maja. Dziękuję. Może napijmy się czegoś? Może wodę? No dobra, okej. Okej, jesteśmy. Ale tu ładnie. No, fajnie tu jest, prawda? No. Nawet do domu już nie chcę wracać. Tu jest mega. Przecież dopiero co tu przyjechałaś. Mogę tutaj szpagaty sobie porobić? Jasne. Chociaż tu nie, bo tutaj jeżdżą na deskorolce. Tu możesz się zrobić. Okej. A jaka jest twoja ulubiona figura gimnastyczna? Szpagat. Moja to ślimak. Okej. Ja robię z klasy najlepszego ślimaka. Bo ja zaraziłam dziewczyny pasją do akrobatyki. Okej. Usiądźmy tu sobie i zróbmy sobie babskie pogaduchy. Okej, dobra. Gdzie idziemy? Do naszego pokoju? Nie, tam jest za nudno. Może na pierwsze piętro. Okej. Dobra. O, tu jest coś namalowane. Nie, to nie jest namalowane. Tutaj no, tutaj to jest logo naszego tutaj obozu. Aha, dobra. Okej. A może my coś tu namalujemy? Nie. Ale chwila, chwila, gdzie my możemy iść? Dobra, tam. O, tutaj grają w piłkę, zobaczymy.
Dobra, znudziło mi się już to patrzenie tu. Co możemy teraz porobić? Do naszego pokoju iść. Okej. Może pograjmy sobie w tą planszówkę. W tym samym czasie w domu. W końcu koniec tej kary. Nie zniszczyłem Oliwii tabletu, tylko po prostu się wkurzyłem. Zniszczyłeś, ja ci tego nigdy nie wybaczę. Wybaczysz, no dobra. Kochanie, no i co, Maja do ciebie dzwoniła? Tak, i powiedziała, że jest tam taka jedna wredna dziewczyna, ale ona się nią nie przejmuje. Że Maja powiedziała mi, że jest super, że nawet nową koleżankę poznała. O, super. A jak ma na imię? Ma na imię Karolina. O, ładne imię. Ja się teraz wybiorę z mojej psiapci na zakupy. Znowu muszę się Adasiem zajmować, noż. Kochanie, jak możesz? Znowu idziesz na zakupy z BFF, a ja muszę się dziećmi opiekować. To niesprawiedliwe. No też byś mógł się umówić na przykład z chłopakiem mojej najlepszej psiapsi. To przecież twój kolega. Okej, dobra. Okej. Może poczytam wam jakąś bajeczkę. Okej, to już koniec historyjki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i do zobaczenia. Pa, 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 pa!